Witajcie moje drogie w kolejnym filmiku. E, tak jak e, obiecałam w poprzednim, e, pokazuję Wam strój dnia. Nie wiem, nie jestem pewna, czy to będzie dobrze widać, tutaj się ustawię, ale tak, co mam na sobie? Mam na sobie maxi dress e, z New Looka, taką bardzo obcisłą, wiecie, fancy schmancy, e, czarną, długą, e, taką trzy czwarte myślę, e, sukienkę. Tak Wam teraz powiem, a zaraz się pokażę w oddaleniu. Torebkę różową z Prady, z Prady, Boże, z Donny Karan, którą też już Wam pokazywałam chwilę wcześniej, tą różową taką, wiecie, dużą, tą. Oraz mam na sobie zwykłe laczuszki z Primarku, troszeczkę wytarte, musicie mi wybaczyć, te złote z ćwiekami, które też już widzieliście w zeszłym roku. Na paluszkach taki bardzo, bardzo taka żarówa lakier z Essence. No, numerek, Boże, osa jak zwykle mi się tu musiała wtrynić. Jak zwykle. Na paznokciach lakier z Essence. Nie mam żadnych dodatków, był upał dzisiaj trzydzieści dwa stopnie w Irlandii, co jest po prostu amazing, amazing. I to się nie zdarza tutaj. I generalnie nic więcej nie miałam oprócz jeszcze okularów przeciwsłonecznych. A tak no to, to się będzie prezentowało. Ja tutaj zrobię Wam szybki najazd i polecę na drugą koniec łączki. Dobra, teraz idę tutaj zrobić Wam najazd na mój strój. Tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że mnie tam słyszycie. Że wszystko dobrze widać. Pewnie mnie obcięło troszkę tam z góry, ale ogólnie jest, było mi bardzo wygodnie, bardzo fajnie. Troszeczkę ta sukienka jest taka przy dole zwężana i taka, że nie można zrobić zbyt dużych kroków, ale to mi nie przeszkadzało dzisiaj, wiecie, tak sobie tuptałam. Także tak to wygląda. Ja Was pozdrawiam z, Boże tu, pozdrawiam Was z upalnego Galway i mam nadzieję, że jeszcze będzie pięknych kilka takich dni w roku. No, a ja szybko lecę Wam to wgrać, żebyście miały co oglądać w razie, gdybyście się nudziły. Na razie, cześć! No, gdyby nie było tam dobrze widać na tej łączce, to pokazuję Wam się jeszcze raz. Wszystko opowiedziałam chwilę wcześniej.